Nie wolno też zapominać o dwóch silnych motorach, które powodują, że stan rzeczy jest taki. Czyli oczywiście pracodawcy i cały system zatrudnienia to jest jeden świat, ale drugi świat to też jest to społeczne uwikłanie rodzinne i społeczne, czyli ta funkcyjność kobiet generalnie. Czyli kobieta, która ma prawo do świadczeń emerytalnych, raptem staje się potrzebna do opieki nad swoimi dorosłymi rodzicami bądź do opieki nad wnukami, a czasami musi godzić jedną i drugą funkcję. I ta, tak jak to powiedział pan redaktor, ta niewidzialna praca kobiet jest kompletnie niedoceniana, ale skutecznie zabiera je z rynku pracy, mimo że często w deklaracjach i w badaniach jest to widoczne, że te kobiety chciałyby pracować, zwyczajnie są odciągane od tej pracy z powodu braku systemów wsparcia około rodziny, czyli tutaj, prawda, opieka żłobkowa, przedszkolna, ale później i system opieki długoterminowej nad sędziwymi osobami skutecznie wyjmują tę osobę z rynku pracy. I jeszcze na koniec na to wszystko, jak już tutaj rozmawiamy o tych kobietach dojrzałych, bo taki dzisiaj też wątek tutaj dominuje, to dlaczego na koniec dnia emerytura tych kobiet średnio jest niższa, średnia emerytura kobiet w Polsce jest niższa niż mężczyzn o 990 zł miesięcznie. Trudno odpowiedzieć na to pytanie innym stwierdzeniem niż, że to jest po prostu pewna niesprawiedliwość społeczna i należałoby faktycznie to zmienić. Natomiast wracając do całego systemu zarządzania wiekiem, to myślę, że tak naprawdę warto zacząć od edukacji przedsiębiorców, czyli proste argumenty, tak zwane korzyści dla firmy w zatrudnianiu dojrzałych osób bądź zatrzymywaniu ich w swoich zespołach, czyli zespoły międzypokoleniowe są bardziej elastyczne, szybciej reagują na zmiany, bardziej adaptowalne. Co ważne, osoby dojrzałe posiadają tak zwany zasób wiedzy, który jest częścią zasobu przedsiębiorstwa, czyli gromadzą kontakty handlowe, gromadzą wiedzę, doświadczenie, co też jest trudne do uzyskania przy super wykształceniu u osób młodych, które są mniej osadzone po prostu w relacjach zawodowych i po prostu tych kontaktów mają mniej. Także jest bardzo konkretna lista twardych argumentów dla przedsiębiorców, które mówią: zatrudniajcie osoby dojrzałe bądź nie pozwalajcie im wychodzić.